Chwała Bogu. Chwała Bogu. Śpiewaliśmy tą piękną pieśń. Świat nie jest domem mym, jam tu przechodniem jest. Blask nieba wabi mnie. Wiecie, tak łatwo śpiewać tą pieśń, prawda? Łatwo śpiewać pieśń, ale chciałoby się, żebyśmy naprawdę byli przechodniami na tej ziemi. Chciałoby się, żeby zaprawdę blask nieba, on nas wabił do siebie, a nie żeby to tylko były słowa pieśni, które są bezmyślnie wypowiadane. Chciałoby się, żeby tak było. Ja przeczytam Boże Słowo zapisane w Księdze Izajasza, było to już czytane, trzydziesty ósmy rozdział. Nie w krainie umarłych bowiem Ciebie wysławiają. Nie chwali Ciebie śmierć, nie oczekuje twojej wier- nie oczekują Twojej wierności ci, którzy zstępują do grobu. Żywy, tylko żywy wysławia Ciebie, jak ja dzisiaj. Jeszcze jeden fragment Bożego Słowa, zapisany w objawieniu Jana, trzeci rozdział od początku. A do anioła zboru w Sardes napisz. To mówi ten, który ma siedem duchów Bożych i siedem gwiazd. Znam uczynki Twoje. Masz imię, że żyjesz, a jesteś umarły. Bądź czujny i utwierdź, co jeszcze pozostało, a co bliskie jest śmierci. Nie stwierdziłem bowiem, że uczynki Twoje są doskonałe przed moim Bogiem. Pamiętaj więc, czego się nauczyłeś i co usłyszałeś, i strzeż tego, i upamiętaj się. Jeśli tedy nie będziesz czujny, przyjdę jak złodziej, a nie dowiesz się, o której godzinie cię zaskoczę. Lecz masz w Sardes kilka osób, które nie skalały swoich szat, więc chodzić będą ze mną w szatach białych, dlatego że są godni. Zwycięzca zostanie przyobleczony w szaty białe i nie wymażę jego imienia z księgi żywota i wyznam imię jego przed moim Ojcem i przed jego aniołami. Kto ma uszy, niechaj słucha, co Duch mówi do zboru. Chwała Bogu. Wiecie, kiedy kierowaliśmy się na te miejsce, rozmawiałem z jednym bratem i mówię: chodź, pojedziemy na zgromadzenie. Masz możliwość, masz czas. Pojedziemy na zgromadzenie. A on mówi, nie jedzie, bo on już się z kimś umówił. Wiecie, moje serce boleje, kiedy widzę coś takiego, że ludzie wierzący umówili się z kimś podczas zgromadzenia. Oni wybierają inne rzeczy zamiast zgromadzenia. Po prostu umówili się z kimś. Piotr i Jan w godzinę modlitwy, oni z nikim się nie umawiali. Oni kierowali się do świątyni, bo była godzina modlitwy i kiedy oni się tam kierowali, mieli moc, aby powiedzieć: wstań i chodź. Dlatego, że oni w godzinę modlitwy kierują się do domu modlitwy. Wiecie, kiedy miesiąc temu u nas było zgromadzenie, takie zjazdowe jak tutaj, wielu z naszych zborowników nie było. Wiecie, ja widząc to przeżywałem, pełna była sala, ja cieszyłem się z powodu tych osób, które przyjechały na zgromadzenie. Było ciężko z miejscami, ale wiele osób ze zboru nie było.
I ja sam przeżywam taką sytuację. Podchodzę, widzę bracia przyjechali, nie znam ich, pytam bracia, skąd jesteście, skąd przyjechaliście? Z Koszalina. Chwała Bogu, myślę, z Koszalina przyjechali bracia na zgromadzenie do nas do Wrocławia. Nabożeństwo było błogosławione, wiecie, i po nabożeństwie podbiega do mnie jeden brat. Mówi, że się zbudował, takiego to dotknęło to serca, takie zgromadzenie było. Chwała Bogu, bracia, skąd jesteś? Z Konina, z Konina brat przyjechał, chwała Bogu. I wiecie, cieszę się, że ktoś przyjechał na zgromadzenie, a jednocześnie zdaję sobie sprawę, że ludzie, którzy mogli te błogosławieństwo też otrzymać, oni nie przyszli na zgromadzenie. Oni wybrali co innego i kiedy jest modlitwa, Bóg pokazuje, a są tacy, którzy powiedzieli, że nie mają czasu, a siedzą przed ekranem i patrzą na nieczyste rzeczy. Wiecie, są ludzie, którzy mówią, ja nie mam czasu przyjść na zgromadzenie, ale mam czas, żeby siedzieć przed ekranem telewizora, komputera, przed telefonem. I ci ludzie mówią, że są żywi. I ci ludzie mówią, że służą Bogu. Boże Słowo mówi, że tylko żywy. Tylko żywy może chwalić siebie, bracia i siostry. Tylko żywy może chwalić siebie. Tak Hiskiasz modlił się. Tylko żywy może ciebie chwalić. Jest słowo skierowane do anioła zboru. Wiecie, kiedy tak się mówi anioł, to znaczy ten, który jest posłany do danego zboru. Czy w danych zborach, czy do danego zboru. Anioł posłany, prawda? I jest powiedziane, a do anioła zboru. Kto mówi? Pan mówi do niego. I on mówi, masz imię, że żyjesz, a jesteś umarły. Można mieć imię, że żyjesz. My możemy mieć imię, że my jesteśmy żywymi, wierzącymi ludźmi, a tak naprawdę my nie będziemy żywymi. My będziemy martwymi. Dlaczego? Bo z naszego serca już nie wypływa to, co powinno wypływać. My też odeszliśmy od Boga i dlatego jest słowo, a masz imię, że żyjesz. Ty jeszcze przyszedłeś, ale to tylko jest imię. Ja zastanawiam się, wielu z nas, albo inaczej, każdy z nas pragnie, chce mieć, chce mieć błogosławieństwo Boże, prawda? Czy jest tutaj chociaż jedna osoba, która nie chce mieć błogosławieństwa Bożego? Każda osoba chce mieć błogosławieństwo Boże. I Boże Słowo mówi, szukajcie Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystko inne będzie wam dodane. Bracie i siostro, czy my tak naprawdę żyjemy, jak jest napisane? Szukaj Królestwa Bożego. Oto te słowo tak jak do mnie. Marcin, chcesz mieć moje błogosławieństwo? Bóg mówi, szukaj Królestwa Bożego, Jego sprawiedliwości, a wszystko inne będzie ci dodane. Ja będę kierował twoim życiem. Tak mówi Boże Słowo.
I dzisiaj na tym miejscu mówił Bóg Duchem Świętym. Nie wiem, ilu z nas zwróciło na to uwagę, ale było powiedziane, że na tym miejscu są osoby, które są, mają rany. Które mają rany. Z jakiegoś powodu zdarzyła się rana. Wiecie, kiedy człowiek coś powie od siebie, to jest co innego. No Bóg Duchem Świętym mówi, są na tym miejscu osoby, które mają rany. A wróg, on podpowiada tobie i mówi, poczekaj jeszcze. Zostań z tymi ranami. Niech te rany będą. Jakoś to będzie. A jeżeli rany są nieopatrzone, to co przychodzi? Zakażenie. A później co przychodzi? Śmierć. I dlatego wróg mówi, czekaj dalej. Czekaj dalej, jest rana w twoim sercu, jest tobie ciężko. Nie przychodź do Jezusa. Tak mówi wróg. A Bóg mówi całkiem inaczej. On mówi, abyśmy przyszli. I do tego anioła zboru jest takie słowo powiedziane. Masz imię, że żyjesz, a jesteś umarłym. I wiecie, ja tam chcę dać swoje imię w tym momencie, tak żeby sprawdzić samego siebie, jak ja stoję przed obliczem Bożym. Masz imię, że żyjesz, a jestem umarłym. I od razu człowiek, u niego się włącza taka obrona. Nie, to nie do mnie. Kto jak kto, no ja żyję. Może ktoś inny, ale ja jestem żywy. I tutaj dalej jest wytłumaczone, powiedziane: bądź czujny i utwierdź, co pozostało, a co bliskie jest śmierci. Nie stwierdziłem bowiem, że uczynki twoje są doskonałe przed moim Bogiem. Nie stwierdziłem, że twoje uczynki są doskonałe przed moim Bogiem. Dlatego masz imię, że żyjesz, a jesteś umarły. O tak mówi Boże Słowo. My często siebie mówimy, o ja to jestem taki. Nie, Boże Słowo mówi, jeśli twoje uczynki nie są doskonałe, to nie jest dobrze. I tu jest dalej napisane, upamiętaj się. Upamiętaj się. Bóg, On okazuje swoją łaskę. I On mówi, upamiętaj się. I znowu jest te ważne słowo. Ja zastanawiałem się nad tym wiele razy. A jeśli Bóg do człowieka mówi, ty masz się upamiętać, a człowiek mówi, ja się nie upamiętam. I kiedy Pan przyjdzie, czy On zabierze tego, który się nie upamiętał? On go nie zabierze, bracia i siostry. On zabierze tego, który się upamiętał, prawda? Upamiętaj się, Bóg okazuje łaskę. On gdyby chciał, żeby tego człowieka życie zakończyło się, ono już by się zakończyło. Ale Bóg w wielkiej swojej miłości mówi, upamiętaj się. Upamiętaj się, zmień swoje życie. Zmień swoje życie.
I ja wiem, że na tym miejscu są osoby. Są takie osoby, które bardzo daleko odeszły od Boga. To nie jedna osoba. Są takie osoby, które bardzo daleko odeszły od Boga, które widzą w swoim życiu, że nie ma łaski Bożej i błogosławieństwa takiego, które powinno być. Że nie ma pokoju Bożego, tak jak wspominał brat w świadectwie. Że zaczął wołać i dopiero później odczuł, że pokój Boży przyszedł. I są takie osoby, które nie odczuwają pokoju Bożego i mówią, wszystko jest w porządku, jest dobrze, jest dobrze, czekajmy dalej. Czekać na co, bracia i siostry? Na co czekać? Boże Słowo mówi, upamiętaj się. Znaczy Bóg do mnie mówi, że On chce okazać łaskę. Syn marnotrawny, wiecie, on jest taką bardzo ciekawą postacią. On bierze od swojego ojca ten majątek i postanawia, że odejdzie do dalekiego kraju, roztrwoni cały majątek, roztrwonił go, może tak nie planował, roztrwonił. I on w jednym momencie zrozumiał, że to, co myślał, że będzie dla niego dobrze, a jemu teraz jest źle. On widzi, że nie ma przyjaciół, że wszystko w złą stronę poszło. On widzi, że teraz nawet nie może karmić się tym, co świnie jedzą. On widzi swój stan. On zdał sobie sprawę, że nie tego w życiu szukał. On nie chciał tego, a dzisiaj w tym miejscu, w którym się znajduje, on nie może się cieszyć z tego stanu, w którym jest. On to zrozumiał wtedy i kiedy zrozumiał, jest napisane, on wejrzał z siebie i postanowił, wrócę do ojca swojego. Wiecie, ale człowiek, on ma jeszcze taką jedną dziwną rzecz. Ale na moich warunkach. Ja wrócę do ojca mojego i powiem mu, już nie będę, nie mogę się nazywać synem twoim. Będę najemnikiem, będę sługą, jednym z sług, jednym z najemników. Już nie jestem, na moich warunkach wracam. I on przychodzi do ojca i mówi, ojcze mój, pokutuję, już nie jestem godzien się nazywać synem twoim, prawidłowo, że tak powiedział. I mówi, ja teraz mogę być najemnikiem, ja mogę być tym. Ale ojciec jakby nie słucha, on mówi, ja cię przyjmuję na swoich prawach, bracia i siostry. Jeżeli u ciebie jest ciężko, dzisiaj jesteś na tym miejscu, ja chcę powiedzieć tobie, nie wychodź z tego miejsca. Nie wychodź z niezmienionym życiem, ale przyjdź do Boga. Nie czekaj takiego momentu, aż sytuacje życia na tyle się ścisną, że wtedy już nie będzie jak wołać. Ale dzisiaj jest czas, który daje nam Bóg. Dzisiaj jest czas, który dał tobie i dla mnie Bóg, abyśmy mogli do Niego się przybliżyć. Ja chcę jeszcze jedną rzecz powiedzieć i nie będę przedłużał.
Jest taki moment, kiedy człowiek używany przez Boga, Samson, wiecie, on dawał wielkie zwycięstwo dla swojego narodu, prawda? On dawał wielkie zwycięstwo. Mieć takiego Samsona po swojej stronie, to było być bezpiecznym, prawda? Idą Filistyni, idzie wróg, ale my wiemy, z nami jest Samson. Z nami jest Samson i zwycięstwo jest po naszej stronie. I jedna taka sytuacja, która zdarzyła się. Samson bierze oślą szczękę. On zobaczył wrogu, wiecie, jest napisane, że to, co był, czym, czym był związany, to rozpada się, on to rozciąga wszystko, swoimi słowami mówię. I on idzie walczyć z tymi Filistyńczykami. Wielu ich tam zabił. I kiedy wielu zabił, to zaczyna brać chwałę dla siebie. Ja ręką swoją uczyniłem. Ja ręką swoją uczyniłem. I wiecie, takie rzeczy Bogu się bardzo nie podobają. On zobaczył Bóg serce Samsona w tamtym czasie. I on mówi, Samson za chwilę, Boże mój, ja z pragnienia zaczynam umierać. Boże, oto przed chwilą dawałem zwycięstwo. Oto przed chwilą Filistyńczycy trzęśli się, bali się, a ja teraz zaczynam się bać. Widzę, że mogę wpaść w ręce wroga. Bracia i siostry, to nie jest normalne myślenie. Jeżeli człowiek wierzący zastanawia się i myśli, a ja teraz wpadnę w ręce wroga, ja teraz nie będę zwycięzcą, to znaczy, że coś w swoim życiu musiał zrobić nie tak, że jemu takie myśli przyszły. Musiał coś zrobić, co się Bogu nie podoba, co sprawiło, że go oddzieliło. Dlatego, że człowiek, z którym jest Bóg, który jest blisko Boga, on nie ma tego strachu. Ja chciałbym razem z wami modlić się. Chciałbym razem z wami szukać oblicza Bożego. I jeżeli ty jesteś dzisiaj na tym miejscu i nie odczuwasz pokoju Bożego, wołaj do Boga, póki jeszcze jest czas. Amen.